Szanowni Państwa, 14 czerwca 2017 roku. Już myślałem, że więcej tematów nie będę miał ciekawych, bo zdarzyła się oto pewna rzecz. Słuchałem na YouTubie jeden z radiowych wywiadów pewnego czołowego polityka lewicy. Dzień wcześniej słuchałem też w telewizji. No i pierwsze minuty były tak zaskakujące, że myślałem, no cóż, no to się co kończy pewna epoka. Epoka, no bo <laughs> będę musiał pozytywnie mówić o lewicy, zmądrzeli. Zmądrzeli, stali się propaństwowi, mówią, że są propaństwowi. I tutaj czerwona lampka, szanowni państwo. Zaczęli mówić, że są propaństwowi. <clears throat> No i wyszło na to, że jednak będę miał tematy. Bo cóż się okazało? Wszystkie książki, które nie są po linii naszej partii i naszych sojuszników z Nowoczesnej i Platformy wszystkich środowisk lewicowych. Wszystkie podręczniki i książki prawnicze są napisane na zlecenie PiSu. Nieważne, czy PiS wtedy istniał, czy nie istniał, ale to na zlecenie Kaczyńskich wszystkie książki zostały napisane. Ja, szanowny panie <clears throat> niedoszły pośle, przewodniczący partii lewicowej SLD, ja bym jeszcze poszedł dalej. Te podręczniki mogły nawet zostać napisane przez, nie tyle na zamówienie, ale przez profesora Lecha Kaczyńskiego lub doktora Jarosława Kaczyńskiego, prawników, a nie historyków, jakimi są wasi z konkurencyjnych partii fachowcy. Bo naprawdę profesor prawa czy doktor prawa, jeszcze znający się na konstytucjonalizmie, no to dla mnie jest większy autorytet niż panowie, którzy no nie macie tego wykształcenia. Ale cóż ja się znam? Cóż ja się znam, skoro wasze środowiska antyklerykalne, klerykalne. A może Sówka przyleci i powie nam, co mamy robić? Sówka z lasu przyjedzie. Tak. Ja pamiętam księdza, którego bardzo żeście namawiali, żeby do SLD przystał. Dopiero po interwencji episkopatu on nie został członkiem SLD. Ja to pamiętam, więc... Szanowni Państwo, chyba znów wracamy na tory normalności, to znaczy nienormalności, która tutaj na tych vlogach jest normalnością, czyli na możliwość krytyki. Nie muszę się obawiać, że mi się skończą tematy, bo lewica zmądrzeje. Również i Platforma. Tam trochę pomyliłem, bo homofobii, nieprzyjmowanie uchodźców jest homofobią, to mówił poseł Nie poseł, były poseł lewicowy. Nie wiem, czy on teraz nie jest posłem Platformy, ale to tak, to się wymieszało. Więc, proszę Państwa, wracamy do normy. Nadal mamy jeszcze ten poseł wczoraj Platformy, który powiedział, że te lata zniszczeń dokonane przez Prawo i Sprawiedliwość oni będą musieli po objęciu władzy przez setki, <laughs> dziesiątki, setki lat poprawiać. Oj, panie pośle, panie pośle, bedlam czeka. To tyle dzisiaj Państwu tytułem komentarza. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnych wydań. Do usłyszenia.